Na początku lipca odwiedziliśmy z kamerą plan zdjęciowy filmu Za duży na bajki dwa. To kontynuacja wielkiego hitu polskiego kina familijnego. Jakie przygody czekają tym razem bohaterów? Odpowiedzi szukajcie w naszej relacji. Minęły dwa lata i spotykamy się ponownie na planie drugiej części filmu e, Za duży na bajki. Spodziewałaś się tego, że ten film okaże się aż tak wielkim sukcesem wśród widowni?
Nie, ja chciałem zrobić film dla, dla mojej rodziny, bo uważałem, że brakuje takich filmów. A okazało się, że jednocześnie no, cały świat polubił. Czułem, że robimy coś, co, co jest dobre i, i szczere, i jest zabawne, a też ma jakiś przekaz, że można po filmie porozmawiać o filmie. E, ale no, nie wiedziałem, że, że aż tak się spodoba.
Film Za duży na bajki dwa przede wszystkim opowiada o znanym, że tak powiem, wątku, ponieważ ludzie się dopytywali, co z ojcem. I w tej części poznamy informację, co się z nim dzieje. I będzie to przede wszystkim wzruszające, ale również będą chwile takie śmieszne.
Śmieszne i przede wszystkim możecie się spodziewać dużo przygód, które będą naprawdę ekscytujące.
Będzie wiele wątków i myślę, że każdy, każdy kto będzie oglądał, znajdzie tam coś, z czym może się uto- utożsamić i może pomoże mu to w jakiś sposób w życiu.
No ja na pierwszej części i śmiałem się, i wzruszałem, i wyszedłem jakiś taki pokrzepiony, więc ciekawi mnie, czy w przypadku drugiej dostaniemy ten sam pakiet emocji, no i jakiegoś takiej fajnej rozrywki dla całej rodziny.
Bardzo nam na tym zależało, żeby utrzymać właśnie tę taką uczuciowość, jakąś taką wrażliwość, która była w tej pierwszej części. E, tym bardziej, że, że druga część ma w sobie mocniejszy ten element przygodowy. Jesteśmy w górach, dużo się dzieje. Myślę, że ta, ta druga część będzie bardziej dynamiczna, ale dbaliśmy o to, żeby nie zgubić tego, co było chyba największym atutem tej pierwszej części, czyli tego, co dzieje się w relacjach między ludźmi.
Wcielasz się w nową postać, której nie znają widzowie pierwszej części. Któż to taki?
Jest to Piotr, czyli partner, partner Teresy, który musi się wkupić i no, musi zostać zaakceptowany przez rodzinę, ale nie tylko przez Teresę, ale i przez Waldka i przez ciocię Mariolę. W tej rodzinie <laughs> Jednak ona jest w tej rodzinie najważniejsza i to ona musi zaakceptować Piotra, ale mam nadzieję, że wszystko się uda.
Jednak. Kiedy ostatni raz widzieliśmy się z pani bohaterką, udało jej się zawrzeć sojusz z problematyczną przeszłością, wrócić do ukochanej pasji, no i co w takim razie u niej <laughs> przy okazji drugiej części filmu Za duży na bajki?
Rozwijam się, także o lataniu będzie nadal. Ale teraz film dotyczy już bardziej nie takiej relacji mojej z filmowym Waldkiem, a raczej jestem obserwatorem tego, jak on sobie w tym życiu radzi, z moim wsparciem, powiedzmy, i z moimi byłymi wskazówkami. Więc ten, ten, ta, ta część filmu akurat mniej dotyczy tej relacji naszej.
W drugiej części jest podobno więcej akcji, więcej przygód, akcja przenosi się w dużej mierze do Zakopanego, więc z punktu widzenia reżysera to też jest chyba wyzwanie, bo trzeba e, jeszcze bardziej się starać, jak tutaj efektownie zainscenizować akcję na ekranie.
No, mamy o wiele więcej przygody. W pierwszej części byliśmy w dużej mierze w jednym mieszkaniu, na jednym osiedlu. No a teraz jesteśmy w górach, są tam konie, szczury nawet i inne zwierzęta, pościgi. No jest trochę więcej akcji.
O, sceny z pogranicza kaskaderki, tak, ja dla mnie miałam wspaniałe wyzwanie, musiałam się nauczyć powozić dorożkę, więc w ogóle coś kompletnie nowego i strasznie mi się to podobało. Podobało mi się, bo miałam cudownego nauczyciela, wspaniałego konia. Mieliśmy parę lekcji wcześniej, no i w takiej górskiej scenerii, no to było przyjemne. A poza tym mieliśmy dużo wyzwań związanych z pogodą, bo góry mają to do siebie, że pogoda się zmienia, a my mieliśmy trzy pełne dni zdjęciowe na Kasprowym. No i pogoda nam sprzyjała. To było niesamowite. Rano mówili, że będą burze, pioruny, chmury. My wyjeżdżaliśmy na górę i słońce.
Są sceny kaskaderskie, są takie sceny również wzruszające, są sceny z pięknymi widokami, także jest wszystko.
A jest jedna rzecz, która nas bardzo zaskoczyła, że w górach jeszcze jest śnieg. To jest niesamowite, bo mamy lato i był śnieg. Yy, świetnie się bawiliśmy.
Jeszcze o tych scenach kaskaderskich to jest bardzo dużo ich. Yy, naprawdę nie będziecie się nudzić, jeżeli będziecie oglądać.
A jak było z kolei z dzieciakami, no bo wiadomo, one są w takim wieku, kiedy tak naprawdę każdy miesiąc sprawia, że one po prostu się zaczynają zmieniać. Nie obawiałeś się trochę tego, że na planie zdjęciowym pojawią się zupełnie inni ludzie i ta magia, którą zobaczyłeś w nich przed rozpoczęciem pierwszej części, być może gdzieś wyparuje.
Były takie obawy, że, że się tak zmienią, że będzie trudno zrobić drugą część. Zmienili się, ale na dobre. W sensie, że, że to nie są te same dzieciaki, tylko to już no, oni powoli dorastają i też problemy poruszone w drugiej części też są trochę inne, trochę dla, dla starszych.
No myślę, że się rozwijają, tak, tak. Na pewno już są dużo bardziej profesjonalni i przychodzą na plan dużo pewniejsi, bo już wiedzą, co to jest. Część z nich grało w międzyczasie pomiędzy tą pierwszą a drugą częścią, część z nich jest w zespole takim musicalowo-tanecznym, więc no, zdobywają coraz więcej doświadczenia.
Nie no, bardzo się cieszę, jestem bardzo zbudowany nie tylko ich talentem, ale i postawą, i szacunkiem do pracy, i dobrym wychowaniem. Przestaję już być takim dziadersem. Jak kiedykolwiek coś powiem na to pokolenie inne niż moje, to po prostu można mnie linczować publicznie. To wspaniali ludzie, wspaniałe pokolenie.
A my liczymy z kolei na wspaniały film Za duży na bajki dwa wkrótce w kinach. Dzięki.
Dzięki wielkie.